Witam Was serdecznie. Te piękne widoki, które tutaj widzicie, to województwo zachodniopomorskie. Jesteśmy we wsi Kurcewo, w której zaraz oczywiście pokażę Wam stary cmentarz, który się tam znajduje, ale najpierw jeszcze przed wsią, według map Google'a, są tutaj dwa silosy zbożowe używane jeszcze przez Niemców. To tak w ramach wstępu, a teraz jedziemy już do wsi na cmentarz. Po północnej stronie wsi, przy tablicy z nazwą miejscowości, wchodzimy na taki niewielki wzgórek i naszym oczom ukazują się stare poniemieckie nagrobki. Zaczniemy może od lewej strony. Jeszcze parę lat temu cmentarz nie był w takiej dobrej kondycji. W 2018 roku został uporządkowany przez grupę eksploracyjno-historyczną Pomerania. Usunięto wtedy wiele krzaków, które zakrywały te nagrobki. Tu widzimy ładnie widoczne napisy. Rok śmierci 1920. Tam w tej wyższej trawie jest jeszcze jeden taki dosyć wysoki nagrobek. Niestety oddzielają go pokrzywy, dosyć wysokie. A z tyłu za cmentarzem znajduje się pasieka i no widzimy, że nagrobki tam są dwa. Tutaj drzewo porasta barwinek, może zasadzone jeszcze w czasach niemieckich funkcjonowania tego cmentarza. Przejdziemy dalej po kolejnych nagrobkach. Na tym drzewie także barwinek. Tutaj pozbierane oprócz oparcia od krzesła takie połamane płyty. Tutaj na tej rok śmierci 1929, być może jest to dolna część tej, która leży tam. Te nagrobki od tyłu, jak widzimy, są rzeźbione na postać takich kamieni polnych. Z przodu nie widziałem na nich żadnych napisów. Widzimy, tablic brakuje. Krzyże na górze są upiłowane.
Kolejny nagrobek tutaj, ten widzimy jest bardzo ładnie zdobiony, chociaż w dużej części ułamany. Tu druga płyta zapisana taką ozdobną czcionką z XIX wieku. Dokładnej daty nie widzę. Ten nagrobek połamany. Widzimy, że miał kamienny krzyż. Tu także nagrobki bez napisów, z brakującymi płytami. I tam z tyłu widoczna pasieka, o której mówiłem. Chyba ostatnie dwa nagrobki znajdziemy tu. No, obu z nich także brakuje tablic. I tam jeszcze jeden taki pomniczek. A tu jeszcze kamień. Ale tu także nic nie ma. Tam też tablica, również bez napisów. No i dalej bardzo urokliwy popołudniowy widok na pole. A sam cmentarz, mimo że 4 lata temu był porządkowany, to chyba trochę przydałoby mu się znowu jakiegoś wsparcia, bo kolejne nagrobki zaczynają zarastać. No i to taki krótki film z napotkanego po drodze cmentarza w województwie zachodniopomorskim. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.